O, dobra. Cześć, cześć, z tej strony Rumyen. Drugi odcineczek z Minecrafta. Ja później wam wrzucę. Bo zginąłem. Raz, że biły mnie dziwne ptaszory. Tam będą takie ptaszory później. Ja później skleję to, bo ja mam odcinek nagrany w 10 minut. Ja po prostu jedyne co robiłem, to uciekałem przez cały odcinek, także ja wam go później nagram. Tak, znalazłem wioskę. I zginąłem w sumie od smoka, który mnie później zaczął gonić, a oczywiście do niego nie będę biegnął, bo nie chcę, żeby podszedł mi do domku, bo podejdzie mi do domku i no, stracę cały domek i tyle będę miał z życia. Tutaj. O, w sumie całkiem. Co to było? To też słyszy. No nie! Kurwa, noc się robi, ja pierdolę. Nie wiem, co robi te dźwięki. Dobra, wiecie co? Za chwilkę to przyjdziemy, ja sobie zrobię cięcie szybko. Okej, dobra, wracamy. O. A może sobie przypisać jakiś przycisk, kurde, raz działają te przyciski, raz nie. Ogólnie chciałem zebrać wodę, ale obawiam się, że to będzie niemożliwe. Tak, bo tu właśnie były te ptaszory, co mnie zabiły. Nie. Że już ich tu nie będzie. Tu są ptaszory gdzieś, a tam jest smok. Ogólnie przydałoby się nie mieć tych butelek, tylko... Okej, ani jednego, ani drugiego nie widzę. O. Uj, kurw! Czy ty mnie bijesz? Nie widzę go. Widziałem go. Czekajcie, no kurde, jak luj tam... Naprawdę, i to jakie one mają zasięg, to już się w głowie nie mieści. Dobra, ja tylko buteleczki, okej? Już ci stąd idę. Nie wiem, gdzie on w ogóle jest. Przed chwilą go widziałem, tutaj do niego czarny strumień taki dziwactwa. To, że akurat tutaj przysiaduję. Nie, do niego trzeba tak jakby podchodzić tyłem, bo... No bo zabije nas inaczej, nie wiem czemu. Jak się na niego nie patrzy, to jest dobrze. Póki się na niego nie patrzy. No to, ale ogólnie go nie widzę, no przed chwilą było. Ogólnie bardzo szybkie są. Z daleka was widzą, bardzo z daleka. I no. W sumie to... O, świnia, chodź tu.
I w sumie życiem też nie gardzą. Dobra, to się w sumie spotkamy tam. Tylko chciałem wam pokazać, bo te ptaszory. Smoka wam nie pokażę, no boję się. Okej, jestem, wracam do was. Jednak tu mam takie źródełko bliższe wody. Musiałem się napić i ogólnie zauważyłem, że tu się bardzo nie opłaca biegać. Chodź tu. Bo ty masz skórę. Albo nie masz. <clears throat> Dobra. <clears throat> Idziemy do tej wioski. Tylko tego ptaszora wam nie pokażę jednak. Znaczy, będziecie mieć go tam gdzieś tam przy bitkach z poprzedniej próby nagrania odcinka. Oj kurde, tam weź tam wejdź. Dobra. Idziemy do tej wioski. One właśnie lubią przesiadywać na takich sawannach. Te takie dziwne ptaszorki, czy czym one są, czy jakieś dinozaury to są, chociaż nie wiem, no żaden dinozaur raczej nie bije czarnym strumieniem na kilometry. Ale one tak. Także nie wiem, ja ich póki co nie widzę. Także nie ma się co ich obawiać. Tam jest jakiś dziwny dźwięk, nie wiem, może coś tam jest. Kiedyś sobie to sprawdzimy. Są wyspy slime'ów, czyli w sumie o slimy też się nie ma co martwić. What the f... No, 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 lo, lo, lo. Nie idziemy sobie stąd. Nie, nie, nie. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Jezus Maria. Yo, wy to widzieliście? Tak patrzę, kurde, co tak dziwnie wygląda, nie? Że one nie mają w zasięgu Fire Lily. Lilia ognia. Czy tam ognista lilia, czy coś takiego. Pierdziele, jakieś kurna mrówki czy coś. Jest kowal na pewno. I robi się znowu ciemno? No nie, no przecież przed chwilą co ja byłem, kurde, tylko po wodę, no. Już sobie jaj ze mnie nie róbcie. Ale piękne. I mi tu jest gorąco. Ty, kurde, nie wiem czym jesteś. Przypadkowo na ciebie się natknąłem. Mam nadzieję, że nie bijesz na dystans. Nie, nie, nie bijesz. Dobra. Idziemy sobie tu. Będzie mi chłodniej? Nie. Chyba nie. Czy tak? Dobra. Lekko się ochłodziliśmy. Ogólnie trzeba tu nosić ubrania ze slime'ów albo mieć enchant na cooling, tak zwany. Nie wiem, to tak nawala metalem. Mam nadzieję, że to coś jest nastawione przyjaźnie do mnie. Dzień dobry. Tak, mi jest gorąco. Czyli co? Umieramy.
Cholera. Jezus Maria, tam jest jakiś robak. Kurna. Przecież te wioski zawsze się wchodzi, kurna, od dupy strony. Zajebiście masz, kurwa, wejście, chłopie, nie? I masz tylko chleb. Wow, przyszliśmy tylko po chleb. No zarąbiście. Leczy. O, uleczyłem się, chwila. O, no, chodź, chodź. Hipotermia. Hipertermia. Okej. No dalej pod wodą jestem, już powinienem być chłodny. Okej, już nie mamy hipertermii. O, pff. Jezus. Szczerze tak trochę mi się wydaje, że autor przesadził z tym. Jakby no kurde, no come on, no. Wynurzysz się tylko na chwilę. Już obrywasz. O. Co to było? Nie, dobra. A, tu są te mrówki. Czy tam termity, czy czymkolwiek to jest. Nie obchodzi nas to. Idziemy sobie na bok, idziemy sobie tutaj. O. I w sumie możemy pożegnać teren, jakim jest pustynia, na którym tak naprawdę nie wiadomo, co mnie ubiło. <clears throat> O Jezus. Jakby damn, trochę tak no. Co mnie to tam uderzyło? A mówię, postaram się wam pokazać te ptaszory. Może co? Co sądzicie? Fajnie byłoby. Oczywiście robi mi się gorąco. Bo są w pustyni. Cyklopy nie biją na szczęście. Są przyjazne, powiem, że mają ikonkę agresywności, ale są przyjazne, prawda? Jesteś przyjazny? Też tak mówię, kurwa, chyba nie jest. Ale zobaczymy, czy będą te ptaki tu widoczne. Bo one wtedy gdzieś tu były. Czy w sumie nie powinienem w ogóle tu podchodzić, kurna, jak mnie to coś biło. Chociaż powiem wam tak, że jak ich tutaj nie widzę, to co, może sobie pójdziemy po ten węgiel, co? Co sądzicie? Bo ich tu nie ma.
Tam są? Nie. One tu gdzieś są? Są? Nie, tam jest tylko deer. Tam jest, dobra, są, widziałem, są tam są. I to są bardzo blisko, także wolałem się na niego nie spatrzeć, bo jeszcze by mnie zauważył. Może to mogę wam go pokazać? Tu go wam nie pokażę, ale pójdziemy troszkę wyżej. Tak, wiem, tam był węgiel na dole. To może go stąd zobaczę. On był gdzieś tam w krzaczorach. Kurde, no. No powiem wam też, że ta sawanna nie będzie w ogóle za nic przyjemnym terenem dla nas. Tamten gdzieś jeden tam gdzieś siedzi, kurde, nawet nie wiem, gdzie on już jest. Zniknął sobie totalnie. A tamten jeden jest w ogóle gdzieś tam. Ale go też nie widzę. Ale widziałem go. Musicie mi uwierzyć. No, gdzie on jest? A może tak go zobaczymy. W rogu, bo widzicie, tam się respi dungeon w rogu mapy, to może go zobaczymy też rogiem mapy. Czy nie? Nie, dobra, wiecie co, to nie ma sensu. Ojej, się porobiło tych mobów. Chyba że jedna z tych jaszczurek przyjdzie tu do mnie, no to będę zadowolony. A tam macie takie nowe pajączki. Takie malutkie. Oczywiście na nie nie można patrzeć, bo oczywiście się teleportują do was jak Enderman. Takie ender pająki, malutkie. Słodkie, bardziej słodsi bracia od nich. Takie malutkie. No, już tam widzicie. No i on się tepnie do was. No i problem jest to, że w sumie przechodzi przez jedną kratkę i w sumie wszędzie się... O. O. I z nimi taki jeden bug, że nie zawsze wydają dźwięki Endermana, czyli możemy się na nie spojrzeć, ale nie wiem, że się nawet na niego spojrzeliśmy. No to trzeba uważać. O, Enderman, właśnie. O, wilkumowa, dobra. Idziemy spać. No i widzicie, Rumyen LT, Burned to Death. Mnie po prostu ten jeden kurna łoka tropił. Barbarzyńca. Cześć. Odpuścisz sobie mnie? O kurde, kolegę przyprowadził.
To mu się załącza agresja na noc. Ale nas to nie obchodzi, dobra. <clears throat> Ta, to no ten kolega mnie tu postanowił tam mnie zbić. W sumie moglibyśmy jeszcze podejść po moje tenki, bo widzę, że się bardziej trzyma swojego gniazda. A ja szukam tego jaszczura. On był bardziej tam. Wybaczcie, że tak się rozglądam, ale... Idź stąd! Nie no, ja wam muszę pokazać, jak one działają, no bo wszyscy będą mnie nazywać, że jestem miękka faja, no. No gdzie on jest? Był tu. Jest tam, dobra, tam jest, tam jest. O, widzicie, i tak sobie bije mnie na zasięg. A jak się na niego nie spojrzę, to mnie nie bije. A jak odwrócę się? O, bije. Nawet nie wiem, skąd mnie bije. O, będzie za mną teraz latał chyba. Tak? Będzie za mną patrzył? Nawet nie wiem, gdzie on teraz jest, no ale... O, jest, ściga mnie. Dobra, widziałem go. Gdzieś tam biega. Ogólnie bardzo nieprzyjemny zwierzę. Uuu. O. O, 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 o. Chwila. Chwila, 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 chwila. Chwila, no kurde. Ja wam powiem, że coś znaleźliśmy, kurde. Ja tu idę. Wchodzę tu. Wchodzę w to. Która minuta odcinka? 14. O, i jakiś wentylator zaczął mi w kompie dziwnie chodzić. Chodzić. Od procesora raczej nie, w karcie graficznej pewnie lekko szwankuje. O kurde. Nie no, czy poczekajcie, ja zrobię screen, ja idę się napoić i za chwilę tu wracamy. Okej, już chyba dochodzimy do tego miejsca, bo to było chyba tu. Nie, tu jest coś innego. Ale to pewnie prowadzi do tego samego. O, to było gdzieś tu. O. Ale jest ten. Jest koper z Galacticrafta. Oczywiście w sumie to nie ma żadnego znaczenia, z jakiego on to moda jest, bo... <clears throat> Jakby to powiedzieć... <clears throat> Koper... O. Czy z tamtego, czy z tamtego moda działa w sumie tak samo? To pewnie chodzi o to, żeby miało to same ID. O, jest żelazo. Chociaż mamy już w sumie Certus.
Osmium. Osmium. Osmium jest bardzo ważnym surowcem. Już wam mówię dlaczego, bo z osmium się robi praktycznie każdy generator w Mekanismie, w chyba Applied Energistics też i no naprawdę jest to bardzo jeden z ważnych materiałów, bo tak naprawdę jedna sztabka to jest jeden heat generator, kolejna maszyna to jest kolejna sztabka osmium, czyli w sumie tyle, ile go znajdziemy, tyle możemy mieć maszyn, tak głównie. A na przykład, żeby mieć dysk, w którym możemy trzymać surowce albo cokolwiek zrobić, na przykład panele słoneczne czy cokolwiek, to jest po prostu potrzebna sztabka osmium i po prostu to jest bardzo ważne. Także tak to wygląda. W sumie wam powiem tak, że chyba całkiem nieźle nam się trafiło. Kurde, 9 osmium. Jeszcze tu z Mekanismu tin, czyli chyba cyna. Bo cynk to jest zinc, zinc, to by ktoś nie wiedział, a tin to będzie cyna. Przynajmniej mamy tin can, to puszka z cyny. No i oczywiście copper. Copper to w sumie ja powiem tak, że copper to już później będzie więcej niż węgla. W sumie nie wiem, czego jest to więcej, copper czy węgla. Okej, to w sumie to mamy wszystko, to tu mamy wszystko, a my tam sobie jeszcze wrócimy. Pewnie zrobię jeden taki duży odcinek. W sumie nie wiem, kiedy wam dać te przybytki ze smokiem. Jak mnie zaczął bić. Kiedyś wam tam dałem. No to było gdzieś tu, nie? Bo my uciekaliśmy przed tym gnojkiem. W sumie tak naprawdę nie wiadomo, gdzie jest teraz. Czy mi się chce go szukać? Czy nam się go chce szukać? Chyba nie. Ale chwila, bo my w sumie to było niedaleko domu, to my chyba wpadliśmy wtedy tu. Miner, chodź. To jest miner, to nie jest zwykły zombie. On ma jeszcze pancerz, także on ma jeszcze pancerz i to jest u niego największy problem. Dobra. <clears throat> A, widzicie? A wiecie, ile ludzi... Root. Czy coś można zrobić root?
A, podarką można sprawdzić. Phytogenic Insulator? Phytogenic Isolator. Machine Frame, Dirt, Lime, Lumium Gear. Copper Gear. Lumium Gear? No to ja pierwszy raz słyszę, ale w sumie nie, no w sumie nie, no w sumie jest tam nie, niepotrzebny, dobra. Więcej tinu, bo się oczywiście pewnie przyda od Luja później. Dobra, zobaczymy co, zobaczymy w przyszłości. O, koper. To jest koper z mechanizmu. No, mam tak tyle, ile modów korzysta z tego kopru, to jest po prostu niewyobrażalne. Także w sumie nawet się, można powiedzieć, że w sumie nawet całkiem spoko, że w nowszym Minecraft tego dodali, ale już na przykład nie ma już aż tak dużo paczek modyfikacji technicznych chyba na nowszym Minecraft. Chociaż nie wiem, bo się nie interesowałem. Ale wiem, że na przykład Galacticrafta nie ma na nowsze Minecrafty, bo został porzucony mod. Znaczy coś tam niby planuje ktoś jeszcze, coś z nim coś robi, ale kto i co, gdzie, jak, po co, dlaczego, nie wiem. Dobra. O Jezus. W sumie powiem też, że czy kurczę kopać ten węgiel, czy nie? W sumie go i tak później będzie dużo. Czy nie? Jakby pomyśleć, jak będziemy przepalać ogromne ilości, to w sumie będzie go potrzebne dużo, ale w sumie go też możemy później nakopać. Dobra. Idziemy stąd. Żelazo się na pewno przyda. Żelazo się przyda w ogromnych ilościach. Na pewno. To, że tak to wygląda. Dźwiękami się nie przejmujcie, one są z tamtego modu. Lepsze dźwięki na przykład, dlatego tak jak stukam o kamień, to lepiej słychać. Robi się noc. To ja sobie ewentualnie do domku wrócę już poza odcinkiem. No tu wykopiemy ten copper. Na pewno co będzie potrzebne, to będzie trzeba się zająć tak. W Galacticrafcie będzie trzeba zrobić jakiś generator, bo będzie trzeba skądś brać węgiel, tak? Znaczy prąd. Galacticraft. Kompresor będzie trzeba zrobić na Saworku. O ja pierdzielę. Chwila, jakiś generator? Generator?
Coal generator, geothermal generator. No i tutaj mamy już tego właśnie z Mekanismu. Widzicie, na przykład Advanced Solar, to solar jest potrzebne, a do solara jest potrzebne to i to się robi z tego. Czyli trzeba zrobić Metallurgic Infuser i w sumie tak. Czyli Coal Generator będzie potrzebny. Aluminium wire, aluminium ingot. O Jezus, to trzeba iść po owce. Czyli farma owiec. Czyli najpierw trzeba zrobić pszenicę. No to w sumie w następnym odcinku jakoś się to zrobi. Damn. Ja się boję. To nie wiem, co to jest, ale to parzy. To parzy i to bardzo mogę wam nawet pokazać. Cs, nie, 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 nie chciałbym tam wpaść. Nie, to nie jest olej. Co? To było. Jakiś, kurde, nie wiem. Pewnie gdzieś mnie uwidział, to będzie do mnie szedł. Przez 40 kratek. Zombie. Mówię, niestety Minecraft jest właśnie taki, że <clears throat> kopie się głównie. Także no, pierwsze odcinki będą nudne, później nie wiem, później będziemy robić jakieś maszyny. Ja w sumie też postaram się gdzieś zrobić jakąś kopalnię. <clears throat> A do zrobienia kopalni są potrzebne diamenty. W sumie dobrze byłoby znaleźć rotatiki. To są takie... Jakby to wam wytłumaczyć, taki... Przepraszam, nie chciałem. Takie chodzące... Słuchaj, ciebie nikt tu nie chce. Wow, byłeś moim pierwszym zabitym mobem. Na tym save'ie, jak się czujesz z tym? Tinor, Tinor, tutaj już jest Mekanismu. Może sobie nawet to zwiedzimy. Oczywiście nie będę się tak zaskakiwać, bo jeżeli będzie jakiś super, uper, duper creeper, to będzie miał atomówkę. To będzie źle. Żelazo. W sumie, dobra. Dobra, bo mnie zawsze kumple ochrzaniają, że pochodnie po prawej stronie. Trzymajcie. Żebyś wiedział. Po lewej stronie, bo po lewej stronie jak idziesz, to wiesz, znaczy no musisz sobie wymyślić jakiś system, nie? Nie, dobra, nie chcę mi się tego kopać.
O, panowie, kurde. Niestety wyrobić taki nawyk stawiania pochodni po prawej stronie jest trudno. Znaczy, zależy od osoby. Trudno niby nie jest, ale... Ale jest. Ale nie. Ale jest, ale nie, ale jest, ale nie. Wiecie, jak to z osobami. Kurwa, ale ja pierdolę głupoty. A, przekleństwo. Postaram się nie przeklinać na filmach ogólnie. O la la la, kopiemy sobie to. Lepiej byłoby mieć jakiś, nie wiem, na przykład kwarcowy kilof. Kwarcowy kilof, o czym ty mówisz? A no właśnie o tym mówię, moi drodzy. Z niego można zrobić sobie kilof. Czy tego jest tam więcej? Nie. Dobra. Ja już wam pokazuję. Co to, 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 to. Aha, to aha, dobra. No spoko, nie można jednak. A mi się wydawało, że można. Nie, przecież w jednym z filmików miałem ten kwarcowy kilof. Cicho tam. Uuu, tu mamy pierwszą taką lepszą z rud. To jest lepsze od diamentu i tego to wykopiecie tylko diamentem. Albo czymś innym. A póki co możemy o tym zapomnieć. Że sobie to wykopiemy. Nie ma bata. To jest bardziej wytrzymałe od diamentu. Jest osmium, o osmium. Jezus. To powiem wam, że teraz to bym chciał znaleźć diaksy, żeby to powykopywać. Real mate. No to się niby szybko kopie, ale nie, to zniknie tylko. To też wypada z mobów Cave Crawler. Takie dziwne. Chodzą siedząc. Dziwnie, ale no tak chodzą. Jo, ale ja bym chciał mieć takie szczęście u mnie na multiplayerze. Nie mogłem nigdzie znaleźć osmium. Wykopałem taki tu. O. To do następnego odcinka.